Cześć, ja jestem Natalia. Możecie mnie kojarzyć pod pseudonimem Bookallia, bo już od dłuższego czasu tworzę content książkowy na TikToku i Instagramie, a jeżeli mnie nie kojarzycie, to możecie tam zajrzeć. E, I już od dłuższego czasu zbierałam się, żeby zacząć nagrywać tutaj na YouTubie, mm, ale jakoś nie było mi po drodze. <laughs> Nie mogłam się też przełamać. Ale w końcu przychodzę z tym pierwszym, pierwszym filmikiem. Nie wiedziałam, czym ma być ten pierwszy filmik, bo fajnie byłoby się zapoznać albo coś w tym stylu, bo nie wszyscy mogą mnie kojarzyć. Ale uznałam, że książkowe podsumowanie stycznia też będzie dobre, bo jeżeli zobaczycie, co czytam i jak oceniam książki, które czytam, to też w ten sposób można się zapoznać. I jednocześnie możecie napisać w komentarzu, jakie książki Wy przeczytaliście w styczniu, ile tych książek było. Oczywiście tutaj nie gonimy za jakimś szaleńczym wynikiem, bo widziałam już różne rzeczy na social mediach, co się tam dzieje i kto więcej książek przeczyta i jakieś takie głupie konkurowanie. Ja przeczytałam pięć książek, uważam, że to jest bardzo dobry wynik, zwłaszcza jak na to, że dużo uczyłam się do sesji w styczniu. Więc yy, tak, pokażę Wam te książki, ale dwie z nich mam tylko w wersji papierowej, bo trzy przeczytałam. W sumie te dwie książki trochę czytałam, trochę słuchałam w audiobooku na Legimi. Ale pierwszą z nich, pierwszą w ogóle papierową, przeczytaną, jest, nie wiem, czy widać dobrze, tak, jest właśnie książka Marty Bijan, Nocne godziny. Od Marty Bijan czytałam już Muchomorki w cukrze, które też tutaj przygotowałam. Muchomorki w cukrze bardzo mnie urzekły i bardzo mną wstrząsnęły, zwłaszcza ta końcówka. Jest to horror młodzieżowy i ja byłam w szoku, ta książka wręcz rozwala mózg, jeżeli można użyć takiego określenia. I wiedziałam, że po nocnych godzinach mogę się spodziewać czegoś podobnego. Jest to opowieść właśnie o trzech y, nastolatkach, którzy y, muszą poradzić sobie na pewnym planie filmowym, lecz ten plan filmowy jest bardzo, bardzo dziwny, nie obowiązują tam żadne humanitarne zasady, w ogóle wszystko jest jakieś takie mega dziwne, mega mroczne i dużo się tam dzieje i jak zwykle Marta Bijan na końcu rozwaliła wszystkim mózg, także można się było tego spodziewać. Polecam z całego serca Nocne godziny, jak i Muchomorki w cukrze. Czytajcie Martę Bijan, bo ja, ja jestem w szoku i ja uwielbiam.
Dobra, druga książka, jaką przeczytałam. Ja nie w kolejności je pokazuję, bo tamte trzy mam na tablecie. Druga książka to Zanim wybuchnie słońce. Jest to cudowna książka. Jest to młodzieżówka, również od wydawnictwa Young. Jest to opowieść o dwóch chłopakach, gdzie jeden z nich jest synem dyrektora i chce zrobić mu na złość. Więc podchodzi do tego drugiego chłopaka, który jest takim postrachem całej szkoły i proponuje mu udawany związek. I od tego czasu, że zaczynają dziać się niesamowite rzeczy, bo ten motyw fake dating ja uwielbiam w książkach i wiadomo, co się później może stać. Jakieś rozterki, jakieś inne rzeczy, ale ja się zakochałam w tej książce, dużo tu było takich motylków w brzuchu i też takich smutniejszych rzeczy, ale to było cudowne i myślę, że to jest świetna młodzieżówka. I kolejne książki. Kolejne książki mam na Legimi. Więc pierwszą z nich, ojejku, jest Kwiaty dla Algernona. I była to książka dająca bardzo do myślenia. Taka psychologiczna wręcz, o pewnym upośledzonym, przepraszam za określenie, upośledzonym chłopaku, e, który chce zostać mądry. Bo myśli, że jak zostanie mądry, to wszyscy będą go lubić. I on dąży do tego, żeby być mądry. I doktorzy przeprowadzają na nim eksperyment podwiększa-, zwiększający jego I Q. I to, co się później dzieje, to jak jest przedstawiony ten motyw tego, jak on z człowieka takiego upośledzonego staje się kimś mega inteligentnym. I to, co się dzieje później, ja nie będę o tym opowiadać, przeczytajcie sami, bo to jest klasyk w ogóle <laughs> literatury i to naprawdę jest bardzo ważna i bardzo dająca do myślenia książka, zostaje bardzo długo w pamięci i ja aż nie mogę się <laughs> pozbierać. Polecam z całego serca, bo naprawdę daje bardzo, bardzo głębokie przemyślenia. Kolejna książka to Sekret pacjentki. Jest to thriller i jest to trzecia książka w zasadzie tej autorki, którą przeczytałam, bo czytałam Nasze idealne małżeństwo i czytałam też Miasteczko Twin Falls, aczkolwiek nie mam jej nigdzie tutaj na półce.
Mm, I jest to książka, tak pokażę. Jest to książka, jest to thriller. Thriller taki małomiasteczkowy, thriller psychologiczny, gdzie nasza główna bohaterka właśnie jest psycholożką, a w ich miasteczku niby ułożonym, gdzie wszyscy żyją na poziomie, zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Jedna właściwie <laughs> dziwna rzecz, bo przyjeżdża pewna kobieta, która wszystko zniszczy. Jakby zaczynają wychodzić na światło dzienne sprawy, które wszyscy mieli poukrywane. I okazuje się, że z tych wszystkich idealnie żyjących ludzi każdy z nich ma sekret. I to taki sekret, który po wyjściu na światło dzienne może wiele skomplikować w ich życiu. Także tu się dzieje dużo, tu się dzieją rzeczy niespodziewane. Przez całą książkę w ogóle próbują dojść do tego, kto zabił, ale oprócz tego jest właśnie dużo tych wątków e, pobocznych, zastanawiających o tych sekretach. No, dużo sekretów się tutaj napiętrza, bardzo dużo się tutaj dzieje. Jest taka... Fabuła nie jest prosta, tylko wręcz zawiła i dużo się trzeba domyślać. Aczkolwiek te portrety psychologiczne postaci są... Ja bym je bardziej dopracowała <laughs> z psychologicznego punktu widzenia. I ostatnia książka, jaką przeczytałam w styczniu, jest książka Niewolnicy dopaminy. Jak odnaleźć równowagę w epoce obfitości. I nie każdy jest tu ze mną od początku, nie każdy mnie śledzi w social mediach, więc yy, przypomnę tylko, że ja jestem na studiach i studiuję psychologię, więc może się pojawiać dużo u mnie książek takich około psychologicznych, które mogą coś wnieść do mojej wiedzy z psychologii i ta książka między innymi nią była. Ale na spokojnie każdy może ją przeczytać, nie jest napisana jakimś trudnym językiem, po prostu jest ogólnodostępna i bardziej popularno-naukowa niż naukowa. Ale można się z niej dowiedzieć mnóstwa przydatnych rzeczy, takich jak na przykład jak działają uzależnienia i w jaki sposób ingerują w nasz mózg, co się dzieje w człowieku, właśnie jak bardzo człowiek pożąda tej dopaminy i jak tak naprawdę może trochę to obejść, jak sobie poradzić, bo myślę, że ta świadomość, jeżeli jesteśmy świadomi tego, co w uzależnieniach dzieje się w naszym mózgu, w naszym ciele, Jeżeli jesteśmy tego świadomi, to myślę, że prędzej możemy właśnie starać się to ominąć, zrozumieć i w jakiś sposób właśnie zaradzić. Także tyle o tej książce. Jeżeli chodzi właśnie o styczeń czytelniczo, to myślę, że był udany, bo nie miałam żadnej książki, która by mi się jakoś bardzo nie podobała albo w ogóle jakoś tak w połowie nie podobała. Także myślę tutaj, że jak najbardziej był udany styczeń. W lutym mamy już połowę lutego jakoś. Przeczytałam już chyba trzy książki, jeżeli dobrze pamiętam. I też zapowiada się świetnie. Także jakaś dobra passa od początku roku. Możecie tutaj zostawić jakieś lajki, suby, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej oczywiście. Możecie mnie odwiedzić właśnie na social mediach. Nie wiem, jak wyjdzie ten pierwszy film. Może będzie dobrze, a może będzie totalna lipa. E, <laughs> zobaczę, na pewno chcę tutaj udzielać się częściej, zacząć się w ogóle tutaj udzielać. I myślę, że z czasem będzie coraz lepiej i będę mogła się lepiej wysłowić, a nie będzie mi się język plątał. Także dziękuję, że dotrwaliście ze mną do tego momentu, jeżeli w ogóle dotrwaliście, i życzę miłego, udanego dnia i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej.